Zbliża się ogień, musimy iść.
No to dobra, dawaj. No on tu gdzieś po lewej myślę jest, no.
Kurwa, jaki open. I typy przed nami.
Dobra, uciekam, spierdalamy stąd.
I strzelają.
I dostaję, dostaję.
Ja też, ja też, ja też, ja też. Kurwa, nie mamy szans w ogóle. Zginiemy, no bo co tu zrobić innego?
Dobra, ha.
Czekaj. Plejty zakładam. Gdzie ty idziesz?
Do samochodu.
Jest samochód?
No, chodź.
Strzela! Strzela ty w ten samochód. A, dobra. Jestem, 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 dawaj. Celuję z broni, ale... Nie widzę typów. O kurwa, ale, ale dobrze wymyśliłeś. Tu typy biegły, tam są typy na górze. O, typy!
Zajebałem jakiegoś, ty.
A! Kurwa, zajebie mnie. Czemu to tak chujowo strzela? Zabiłem go!
Dobrze, dwóch zostało.
Wysiadłem. Wysiadłem przez przypadek.
Wysiadam, wysiadamy, wysiadamy, wysiadamy.
Tak?
No. O, typ, typ, typ.
Gdzie? Ja nie mam plejtów.
Dostał.
Gdzie?
Tu gdzie byłem.
Zabiłeś go?
No.
Kurwa, musimy ciągle iść przed tą jebaną burzą.
O, spokojnie.
No idę, idę, idę.
To mogą być typy.
Mhm. Ty, ja w ogóle mam coś, nie wiem co. Od tego typa podniosłem, nie wiem co to daje.
Ja mam nalot.
Jakąś złotą kartę.
Cały czas mam w ogóle nalot. A to może być do czołgu. A i tu, i tu jest czołg, no?
Tak?
To idziemy po czołg?
No dawaj.
Tutaj jest, no.
Ale nas nie rozjebią w tym czołgu od razu?
Nie wiem.
Otworzyłem.
No i to z drugiej strony się otwiera chyba. Czy nie? Nie, z drugiej strony. Nie zdążymy, kurwa. Dobra, jebać to.
Otworzyło się, otwiera się, ale nie zdążymy, no.
Nie zdążymy, chodź.
Ej, ja jebie.
Musimy gdzieś zejść, bo tutaj jest za...
No dobra, dobra, jesteśmy.
Pięć drużyn tylko zostało.
Dobra, spokojnie, spokojnie, kurwa.
Jak ja kurwa... O chuj, rozjebał ten czołg.
Masz drona?
Mam, no, ale się boję. Dobra, puszczam. Kurwa, tak to za dużo nie zobaczę. Typ chyba jest tu. Tu są typy. Tu. Tu w tym, za tym, za tą budą się chowają. Na stówę.
Na, zajebać im na lot?
Mo, możesz. Ja puszczam im tego. Dostało, dostali, dostali.
Dobra, zajebałem im na lot.
Dobra, przejdźmy może na drugą, nie wiem, od nich.
O, typy, typy tu też, tu, tu, tu typy przed nami. Ja dostaję mocno.
Prawie położyłem, prawie położyłem, ale dobra, odpuszczamy, odpuszczamy. Chodź tu do strefy, chodź do strefy.
Dobra. U góry typy.
Tak?
Leży jeden.
Nice.
Chodź, ziomek.
I jestem, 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 tylko z drugiej strony jakby. Załóż plejta, masz, nie masz plejtów. Miał snajpę. Ty, trzy drużyny zostały, trzeba poczekać, że oni będą się strzelać i wbić na trzeciego. Gdzie, gdzie jesteś tu?
Obok ciebie.
No, czekaj, drona puszczam. A nie, nie mam drona. Kurwa. Jesteśmy na górze, więc teoretycznie mamy high ground, ale nie wiem, czy ktoś nas zejdzie zza pleców.
A trzeba tak popatrzeć trochę.
No.
Czy nikt tu nie wchodzi.
Mi się wydaje, że tam tych dwóch ciągle jest.
Tu po prawej stronie czysto.
Ja tak... Jeszcze chwilę mam do drona. Kurwa, za chwilę tak trzeba będzie się przenieść. Kurwa, no kiedy ten dron? Ja pierdolę, jaki tu jest ogień. Uff. Coraz mniejsze to kółko. Dobra, mam drona.
Dobra, obczaj. Zaznacz ich od razu.
Dobra, nie w tą stronę. Aha. Tu są na pewno, tu widzę już są, w tym domu. W tym domu, no ale oni są na obrzeżach. I on szuka tutaj kogoś. Tu jest dwójka. Tu jest dwójka. Kurwa, nie widzę. Ty, tu jest, tu jest jeden typ. Jeden jest w tym domku, a gdzie jest... Gdzie jest trzeci? Dobra, ja muszę chyba ten, nie? Musimy się... Gdzie ty jesteś? O kurwa, widzieli nas, widzieli nas, widzieli nas, widzieli nas, widzieli nas.
O, o, strzela ktoś, strzela ktoś. Strzela stamtąd, no.
Cze smoki, smoki weźmy, tu są smoki gdzieś były. Kurwa, już nie dam rady, ech. Kurwa, nie damy rady chyba.
Dawaj, ziomek, chodź tutaj po prawej.
No idę, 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 schodzę. Gdzieś jest jeszcze jeden typ. Albo drużyna, ale... Dwa, dwie tylko zostały, my i oni. Widzisz? Nadciąga atak artyleryjski, chodź stąd.
Gdzie ten atak leci? Tam, gdzie jest czerwone?
Dobra, chodź, chodź, nie wiemy ich, chodź, chodź, już nie ma czasu.
Tu jest!
Ja dostałem, kurwa, no.
Jeden leży! Wygrałem! Wygrałem, to był sam!
Tak? O, jest, kurwa.
<laughs> Wygraliśmy! Wygraliśmy to!
Jest, ty.
A to jak, to jak ci się stało? Zabiłeś jednego?
Nie, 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 tego ostatniego nie, może jeden był, ty.
Nie, a może... A, bo może tam ta dwójka się strzelała z kimś, albo atakiem artyleryjskim. Ty, wygraliśmy to, stary, cześć?
Kurwa, wygraliśmy to, ty.
Wygraliśmy to! Ja pierdolę.
Ja zapisuję to na
Ja też, no.
ostatni.